Babciu, dziadku, w dniu waszego święta życzenia składają wam wasze wnuczęta. Zdrówka i szczęścia dnia każdego, uśmiechu na ustach i wszystkiego najlepszego. Wy zawsze wszystko najlepiej wiecie, bez was smutno byłoby na świecie. Na koniec po raz kolejny was zapewniamy, bardzo, a bardzo was kochamy.
Szu, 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 zaraz posprzątamy. Ciach, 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 obiadek podamy. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, herbatkę zrobimy. Mocno tak, mocno tak, bardzo przytulimy. Babciu, dziadku, babciu, dziadku, obracamy dla was się. Babciu, dziadku, babciu, dziadku, z całusków każdy śle. Babciu, dziadku, babciu, dziadku, rączkami mrugają nam, a na koniec babciu, dziadku, ukłon zrobi każdy sam. Babciu, dziadku, babciu, dziadku, Obracamy dla was się. Babciu, dziadku, babciu, dziadku, sto całusów każdy śle. Babciu, dziadku, babciu, dziadku, wnuczka też mrugają nam. A na koniec, babciu, dziadku, mój zrobi każdy sam.
Moja babcia jest kochana i ma nazwisko Jola i jest kochana. Bo babcia się dzieli czekoladkami.
Moja babcia jest kochana i bardzo ją kocham. Jest bardzo, bardzo kochana i ma na imię Ewka. Mój dziadek jest bardzo kochany i szykuję z nim śniadanie. Moja babcia się nazywa Lucynka i bardzo pięknie wygląda. Moja babcia nazywa się Bernatka i lubi się ze mną bawić. Moja babcia ma na imię babcia Halinka i jest kochana.
Moja babcia jest bardzo kochana i lubię z nią się bawić.
Dziadek jest ładny i lubi ze mną bawić się. Mój dziadek jest bardzo kochany. Z dziadkiem lubię bawić się.
Imię Franek i wygląda bardzo ładnie.
Jest bardzo kochany i lubię w nim się bawić. Moja babcia wszystko mi daje cukiereczki. Kocham babcię i dziadka. Moja babcia i dziadek zawsze się ze mną bawią. A moją babcię. Kocham mojego dziadka. Kocham babcię i dziadka, bo zawsze moja babcia mi daje czekoladki. Ja z babcią idę zawsze na spacer. Lubię babcię dziadka.
Ja kocham babcię całego serca.
100 lat, niech żyje, żyje nam. 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam. A to babcia i dziadek!